Siemaneczko panowie, jest dwunasta godzina dziesięć. Jestem u pocztowych. Zobaczymy. Mam jednego pocztowego płowego, Grzegorza. W ogóle przestało padać, był rano bolek, lało. To wszystko jest zamoczone, zobaczcie, mokre. Zobaczymy, jak tygryski nasze po mojej przerwie pracują na niebie. Jest pięćdziesiąt cztery sztuki. pięćdziesiąty piąty jest do odebrania. Jeszcze nie były karmione, jest godzina dwunasta dziesięć. I rzeźkie zdrowe widzę. Odpukać. Jeszcze jeden. Poszły. Dobra, zamykamy. Chyba poszły wszystkie. Tu otworzymy. Tu mi woda. Gdzie? A jeszcze jeden nie poleciał. Jeszcze jeden nie poleciał. pięćdziesiąt cztery sztuki. Wszystkie poszły? Nie ma nic. Czekajcie na pauzę. Tu musiałem coś zrobić, bo Woluś dał deskę. Jest tego koctwa. Dobra, wy... Tak, chodzą. Wypuścimy koguta. Zobaczymy, jak sobie radzi. Co jest? Chodź. Chodź. No gdzie? Gdzie, kurwa?
Się zaraz nauczę. Kija wezmę. Już chciał mnie atakować. Dostanie parę razy batem. Muszę pilnować go. Żeby kurek mi nie zabił. Miałem rano lot im zrobić, ale strasznie padało. Strasznie. Pracuję ładnie. Zresztą Bolek już się nauczył na wchodzenie. Obrączka mi zleciała. Tu mam Grzegorza samiczkę, zaraz ją puszczę. Akurat jest karmienie. Niech trochę się ogarnie. Nie chcę ich mieszać. Wejdą szybko. Puścimy. Gdzie ten kogut? Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. A kurki nie wiem gdzie są.
Świrują. Jakieś cztery przyszły do nich. Moje. Teraz mają dwusetkę chyba. Nie wiem dokładnie. Dobra, pauzujemy na chwilę. Niech jeszcze chodzą. Świry nie chcą usiąść. Chodzą już z piętnaście dobrych minut. Bez nagrywania. Może siądą teraz. No chyba siądą. Tak, siądą. Siadają pojedynczo. I puścimy zaraz tą Grzegorza. Pogoda się robi. Chodź, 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 chodź. Eee, chcą siąść. Samolociarze. Siadać. Coś tam siadają pomału. Siądą teraz. Zostało coraz mniej ich.
Ech, nie chcą, chcą latać. To mają formę. Nie było mnie dziesięć dni. Wróciliśmy o dwunastej w nocy. O drugiej przyszedłem do domu, byłem w gołębniku. Z dwie godziny. Trzech białych nie ma. Jest tylko sześć, było dziewięć. Jako białe i szymle liczę razem. Dobra, idziemy tam bliżej. Zobaczymy, jak chodzą. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, kop, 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 chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Jeszcze cztery chodzą. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Czekajcie, damy pauzę. Jestem. Chodź, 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 chodź. Daj im jedzenie, zaraz półkę puścimy, pokażę. Niech powłażą. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 kop, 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 chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Skakują. Chodź, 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 chodź. Grzegorza są dwa. Grzegorz, twoje są dwa gołębie. Dużo na pierwszym locie, panowie, zginęło gołębi. Z dwadzieścia pięć sztuk. Chodź, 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 chodź.
Chodź, kop, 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 chodź, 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 chodź. Nie, są mocno głodne. To nie dostaną dzisiaj, tylko to, co dostały, dostaną i tyle. Chodź, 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 chodź. Co tam szukają? Wchodzą pomalutku. Jest. Dobra, pauzujemy. Zaraz powłażę. Już jadę. Dobra, panowie. Mam tą samiczkę, pokażę. To jest Grzegorza, kazał ją wypuścić, pogoda się zrobiła. Grzegorz. Założyłem jej mój numer telefonu, ona jest na gumie. Wypuszczam ją. Ma do Częstochowy lecieć. Siadła tutaj. Puścimy parę moich koków. Czekajcie. No idź, mały. I karmienie, jadę małą, ale mi się poślizą, muszę tu posprzątać. Trochę mam roboty. Grzegorz, przed pierwszą jest. Poszła pówka. A jak nie poszła, to jeszcze pomożemy.
Na bank poszła. Grzegorz właśnie dzwonisz. Trzy minuty było opuszczona. Dobra, pozdrawiam serdecznie. Chciałem, żeby ją puścić. To puściliśmy. Teraz troszkę rozumiem lepszej karmy, bo Bolek <clears throat> pszenicę im samym dawał. Ale to nie szkodzi. Wszystko żyje. Dziękuję mu. A gdzie te pocztuchy? Tutaj. Zobaczcie. Tu chodzą. Tam mam z parę młodych. Część na wydanie. Takie pierdziawki małe. Późno młode. Dobra, pozdrawiamy. Do zobaczenia. Tu mi taka przychorowała połówka. Co tu jeszcze nie wyleciało? Siwy nie wyleciał, ten młodziak nie wyleciał. Tam ma skrzydło zbite, jedna, druga. Tygrysy siedzą, pokażemy tygrysy. Niech siedzą. Nie wiem, dalej policzyli ich, nie da rady ich policzyć. Ale zamknę dziurę, panowie. Dobra, niech sobie odpoczywają. Światło im gaszę. Ktoś przyjdzie, to przyjdzie. Tu bym musiał zrobić jakąś klapkę do zamykania. Żeby nic tu... No coś takiego. Czekajcie, coś wymyślę. Z tą klapką to już mam pomysł. Na wiercach przyjadę za jakiś czas. Dobra, ja mam karmienie jeszcze tych. Tam muszę zatkać, te już wchodzą. Z takim wiadrem się wchodzi.
Co młodych, a młodych. Czekajcie, tam pauzę, te karmiki oczyszczę. Dobra, gołębie zostały. Żarcie. Ale tego jest, a śmierdzi. Mokro. O, pawik. Taki pawik jest. Komuś go oddam. Bolek mówi, że w las. Do pocztowych. Myślałem, że tam bez nogi wrócił. Jest tego sporo. Dobra, ja uciekam, muszę małą, bo już dzwonią. Małą muszę zawieźć. Zobaczcie, ile tego jest. A pawik ładny, nie? Leszkowi go może oddam. Nie wiem, czy ma jeszcze pawik. Ja tu z Budapesztu widzę, chyba z pięć jest obcych, żółty jakiś, czerwony. Trzeba gniazda wyrzucać, jajka wyrzucać, bo mają jajka, widzę młode. Nie ma, nie ma już jajek, nie ma młodych. Tu też. Dobra, pozdrawiamy, komu się podobał. A, panowie, była walka, zaraz wam coś pokażę. Była walka, tylko tutaj deskę dam. Czekajcie, deskę dam. Dobra, zatkałem deskę, żeby do pocztowych mi nic nie wchodziło. Tu drzwi niech będą otwarte. Panowie, była walka, bo słyszałem, jak kogut walczył. Jedziemy już, jedziemy, jedziemy. Już zamykam, lecimy. Mama już się denerwuje, muszę zawieźć do mamy. Walka była, ale kogut przegrał. Grzegorz kogut przegrał. Zaraz wam pokażę. Z pawiem była walka. Tu krzyczałem, krzyczałem, mówię, słyszałem krzyki koguta. Pokarmę. Wróciłem. A kogut, zobaczcie gdzie. Chojrach. W stawie. Kogut w stawie. <laughs> Walczył z pawiem. Chciał tu rządzić. To musiał dostać dobrze z kopyta, że wpadł do stawu. Ale tak głęboko jest w stawie, bo on stoi. Później niech on się nauczy, to go wyciągnę z tego stawu. Niech se tam siedzi w tym stawie. Kozak.
Dobra, pozdrawiamy, komu się podobał film. Zapraszam na subskrybowanie go. Jak nie masz subskrypcji. I coś tam będziemy dogrywać. Gołębi jest dużo. Filmów też będzie sporo.